Witam na moim kanale. Dziś wróżba codzienna, więc zobaczymy, co ciekawego dzisiaj nas czeka. Karty dobrze trzeba potasować, bo to jest podstawa. I zaraz zobaczymy, co ciekawego tutaj będzie. Trzeba się skoncentrować na kartach. Ok. Dobra. Lewą ręką na trzy kubki, tradycyjnie. I rozkładamy. Gdzieś może zwykły, codzienny, krótki układzik. Praca, pieniądze, zdrowie i miłość. To wszystko, co jest najważniejsze. I po kolei na samym początku jest dziesiątka monet. To jest dobra karta, ona daje jakąś taką stabilność finansową, ona ogólnie oznacza zbieranie plonów, więc jest to coś, co uda nam się osiągnąć, coś, co może od dłuższego czasu pracowaliśmy na to, że coś nam się uda. Ogólnie to jest taka karta, która oznacza taką pełnię, jeśli chodzi o finanse. Co też jest ciekawe, jest tutaj trójka buław, która oznacza planowanie podróży, planowanie wyjazdów, więc chyba to jest ten moment, kiedy będziemy myśleć o tych wyjazdach. No, jeśli chodzi o pracę, bywa lepiej. Wieża Boga często oznacza, że coś nam nie pójdzie do końca tak, jakbyśmy chcieli, coś tam się nam walnie, ale nie myli się ten, kto nic nie robi, więc nie bójmy się, jeżeli co jakiś czas coś tam nam nie wyjdzie. Szczególnie, że drugą kartą jest głupiec, który często oznacza jakiś nowy początek, więc nawet jeżeli coś nam nie wyjdzie tak, jak powinno, to ten nowy początek, nasza głupota czasem, ale ona może też zaprocedować w dobry sposób. Możemy zacząć coś od nowa. I tutaj, jeżeli chodzi o pracę, finanse, takie rzeczy materialne, to możemy coś zacząć. Często to też ta karta mogłaby oznaczać jakieś nowe możliwości, jeśli chodzi o pracę. Jeśli chodzi o zdrowie, całkiem, całkiem. Jest tutaj czwórka buław, taka karta też oznaczająca dożynki, zbiór plonów, ale tutaj jeśli chodzi o zdrowie, to oznacza, że będziemy się cieszyć dobrym zdrowiem, jakieś nawet jeżeli coś nam dolegało, to w dniu dzisiejszym raczej nie będzie dawać o sobie znać. Jeśli chodzi o miłość, sąd. Jest na nim Chrystus, który zwiastuje zmartwychwstanie, więc to oznacza też jakieś zmartwychwstanie, jeśli chodzi o nasze uczucia, że one się mogą podnieść, one się mogą obudzić. Być może ta wiosna, słońce przygrzeje i sprawi, że te uczucia będą jakby jakieś pełniejsze, coś od nowa się zaczyna. Nawet w stałych związkach często, często jest potrzebna jakaś taka odnowa, jakieś takie właśnie zmartwychwstanie. Też seksualnie to dobrze świadczy, szczególnie u starszych facetów. Dzięki, zapraszam na